Cześć, to znowu ja. Dzisiaj zaczniemy, zajmiemy się zadaniem Trefny Towar na poziom czterdziesty siódmy. Daje nam go strażnik Arnold, który chodzi sobie w okolicy pod Kemenak. Zagadujemy. Czemu się tak rozglądasz? Zgubiłeś coś? Rozglądanie się to moja praca, ale faktycznie, Byszczaku, coś zgubiłem, a raczej kogoś. Ktoś zaginął? Ta, mój kumpel udał się do jaskini przy ścieżce prowadzącej do strumienia. Mamy tam taki mały składzik dóbr wszelakich. Już dawno powinienem stamtąd wrócić. Może się za nim rozejrzysz, skoro już tutaj pałętasz. Pałętanie się bywa wyczerpujące. Weźmiesz sobie w nagrodę jedną butelczynę z naszych zapasów, ale jedną, żebyś mi tam wszystkiego kurwa nie wychlał. Spokojnie, coś wam zostawię. No to idź i popędź tego obiboka. Jak się tam za zachlał, to już ja sobie z nim pogadam. Wrócę niebawem. No. Chory żołnierz. Strażnik wygląda na chorego, trzęsie się i nie jest w stanie wydusić ani słowa. Cholera, powinienem powiadomić o tym Arnolda. No i co tam, Arnie? Znalazłem twojego kompana, ale raczej nie wróci tu o własnych siłach. Wiedziałem, ten gnojek znowu sam wszystko wyżłopał. To chyba nie to. Twój kumpel wygląda, jakby się czymś zatruł i to poważnie. Zatruł niby czym? Nie wiem, ale sądzę, że powinniście mu pomóc i to szybko. Zaraza, dobra, zorganizuję chłopaków i ściągniemy go na posterunek. A ty w tym czasie zawiadom Herewalda, już do niego pędzę. Jeden z waszych ludzi zaginął, już go znalazłem, ale nie wygląda za dobrze. Strażnicy zaraz go tu przyprowadzą. Gdzie go znalazłeś? Kawałek stąd jest taka jaskinia przy ścieżce i... Już ja wiem, co to za jaskinia. Te zakały tam chleją i myślą, że się niczego nie domyślam. Widziałem tę chorobę już nieraz. Tym razem to coś innego. Ten żołnierz chyba się czymś zatruł. Będzie potrzebował pomocy. <clears throat> Skoro tak twierdzisz, wejdź do środka. Strażniczka Amelia chyba liznęła trochę medycyny. Powiedz jej co i jak. Dołączę do was, gdy przyprowadzą tego żołnierza. W porządku. O co chodzi? Jeden z twoich towarzyszy ciężko zachorował. Zaraz go tu sprowadzą. Czy ja ci wyglądam na cyrulika? Herewald powiedział, że wiesz coś o medycynie i... Dobra, dobra, wszystko na mojej głowie. Ktoś musi trzymać tę bandę w ryzach. Chyba nie jest z nim tak źle, skoro wszedł tu o własnych siłach. Cholera jasna. Na co czekasz, gamoniu? Podnieś go. Zaczekajcie. To jak nic zatrucie pokarmowe. Musiał zjeść coś zepsutego. Zejdź do piwnicy. Jest tam nasz kwatermistrz Günther. Niech upewni się, że z racjami żywnościowymi jest wszystko w porządku. Jeszcze mi tu tylko tego brakuje, żeby się cały garnizon rozchorował. Już do niego pędzę.
Jaka jest znajdźka? No, wiadomo. Eliksir many. A ty tu czego? Cywilom wstęp wzbroniony. Herewald mnie przysłał. Jeden z twoich towarzyszy czymś się zatruł i mam się dowiedzieć, czy nie macie jakichś problemów z waszymi zapasami. Zatruł się? Może za dużo kolciego spirytusu się opił. Z jedzeniem wszystko w porządku. Pozwolisz, że jednak spojrzę na te wasze zapasy. A kto cię tu w ogóle wpuścił? Przepustkę masz? Jak nie, to wynocha, bo chochlą po łbie zdzielę. Nie będzie mi tu cywil po gajach grzebał. Nie mam, ale mogę wrócić tu z komendantem i sprawdzimy wszystko w jego obecności. To jak będzie? Po co te nerwy? W sumie jest coś, na co, mógłby, co mógłbyś sprawdzić. Kilka dni temu był tu wilczy z dostawą dziczyzny. Zapytaj go, czy czasem nie wpadła mu we wnyki jakaś chora sztuka i zapomniał ją oddzielić od reszty. Niech będzie, pogadam z nim. A, wilczysty. Przychodzę od kwatermistrza Guntera z posterunku. Chcę się upewnić, że wszystko było w porządku z twoją ostatnią dostawą. Ostatnią dostawą? Człowieku, nawet nie pamiętam, kiedy to było. Powiedziano mi, że byłeś tam kilka dni temu. Chyba im już kompletnie na tym posterunku odbiło od tego kolciego świństwa. Nie byłem u nich od tygodni, nawet zamierzałem się tam wybrać z ciekawości, bo nigdy nie było tak długich przerw w zamówieniach. A to ciekawe, dzięki za informację. No, dobra, wrócimy do Guntera i gdzie on jest? Gunter musiał gdzieś wyjść, może Amelia go widziała. Co tam znowu, kolejny chory? Nie, przynajmniej na razie, szukam Guntera. Wyszedł jakiś czas temu, ale nie wiem, gdzie się udał. Popytam strażników na zewnątrz. Do zobaczenia.
Nie widział pan może Guntera? Sprawdzałem stan chorego. Może Gunter opuścił posterunek w międzyczasie. Dowiedziałeś się już czegoś? Na razie niczego, ale muszę jeszcze wypytać o coś Guntera. Rozumiem. Któryś z moich ludzi musiał go widzieć. Pogadaj z nimi. Tak zrobię. Szukam Guntera. Nie wiesz może, gdzie się udał? Nie mam pojęcia. Dopiero wróciliśmy z komendantem od tego chorego biedaka. Nadal tak źle wygląda? Nadal. Na moje to nie zatruł się jedzeniem, tylko kupił od kurdupli jakąś trefną gorzałkę. Możliwe. W każdym razie idę szukać Guntera. Szukam Guntera. Widzieliście go, strażniku? Widzieliście. Taszczył jakąś beczkę w stronę strumienia. Skończyła się wam woda? Raczej poszedł pozbyć się jakichś resztek. Zwykle wyrzuca to do takiej dziury koło usuniętych drzew. Dzięki, sprawdzę tam. Mhm. Niedźwiedź zapędził Guntera na skraj przepaści. Po chwili cię wyczuwa, odwraca ku tobie pysk, pomarkując ostrzegawczo. No już, grzeczny misio. No dobra, zwykły niedźwiedź. Dzięki, przybyłeś chyba w ostatniej chwili. Co ty tutaj robisz? Wiem już, że masz problemy z pamięcią. Może z orientacją w terenie też sobie nie radzisz. O co ci chodzi? Dobrze wiesz, wilczy od dawna niczego wam nie dostarczał. No popatrz, coś musiało mi się pomylić, ale sprawdziłem mięso w magazynie i wszystko z nim w porządku. A teraz wybacz, muszę wrócić do swoich obowiązków. Nie tak szybko. Najpierw mi wyjaśnisz, po co był ten cały wybieg. Co ukrywasz? Nie twój interes, nie mieszaj się w sprawy wojska. Słuchaj, chyba coś mi się należy za uratowanie ci tyłka. Mogłeś zginąć przez swoje kłamstwo. Masz szczęście, że zdążyłem cię znaleźć. Muszę coś zameldować Herwaldowi, a póki co nie wygląda to dla ciebie zbyt dobrze. I co mu niby zameldujesz, że przyłapałeś mnie na wyrzucaniu śmieci? Wystarczy, że mu powiem, że coś ukrywasz. Może nie uwierzy mi na słowo, ale to wystarczy, by zaczął ci się bacznie przyglądać. Ciekawe, czy księgi magazynowe zgadzają się ze stanem faktycznym. Mam lepszy pomysł. Zepchnę cię ze skały i jak będziesz miał szczęście, to zginiesz na miejscu. Jeśli nie, to pomogą ci odejść padlinożercy. Powiem dowódcy, że dopadły cię niedźwiedzie, a ja nie zdążyłem z odsieczą. Co ty na to?
Brzmi nieźle. Nie ośmielisz się. Chcesz się przekonać? Czy może jednak okażesz odrobinę wdzięczności za ratunek i się wytłumaczysz? No dobra, przyszedłem tutaj wyrzucić ostatnią dostawę mięsa. Część była nieświeża i musiałem się tego pozbyć, bo Herewald kazałby ze mnie pasy drzeć, gdybym się przyznał, że jej nie sprawdziłem przy odbiorze. Nie można było tak od razu, skąd macie to mięso? Przywozi je Kroll, to nasz dostawca z Bejren. Nie wiem, jak to się stało, wcześniej nie było z nim problemów. Może powinieneś z nim to wyjaśnić. Ja nie mogę od tak oddalić się z posterunku. Niech będzie, ale jeśli znów spróbujesz mnie oszukać, to przywlokę cię do tej dziury, choćby na oczach Herewalda. Gdzie znajdę tego Krolla? Poszukaj w karczmie Lesgara, zwykle się tam zatrzymuje. Ruszam w drogę, a ty lepiej stąd znikaj, zanim zapach tych przysmaków ściągnie tu coś gorszego niż niedźwiedzie. No to do karczmy Lesgara. Tak od dziesięciu minut biegamy sobie między N P C-ami. Pam, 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 pam. Dobra, czyli trzeba z ludźmi rozmawiać. Maila? Nie. Szukam niejakiego Krolla. Podobno się u ciebie zatrzymał. Tego handlarza? Tak, jest tutaj. Siedzi w drugim końcu sali. Dzięki za pomoc. Witaj, to ty jesteś Kroll?
Przychodzę od kwatermistrza Guntera z posterunku granicznego. Jest problem z twoją ostatnią dostawą. Mruga intensywnie, jakby próbował coś sobie przypomnieć. Problem? Jaki problem? Mięso, które ostatnio przywiozłeś, nie było delikatnie mówiąc pierwszej świeżości. Gunther oczekuje wyjaśnień. Wyjaśnień? Przecież wiedział, wiedział, co bierze. Powiedział, że nie sprawdził dokładnie ostatnim razem. Dlaczego sprzedałeś mu mięso w takim stanie? Nie widziałeś, jak wygląda? Nie rozumiem. Do tej pory nie miał obiekcji co do jego jakości. O co mu teraz chodzi? Znowu chce się targować o cenę? Chwileczkę, to ja teraz czegoś nie rozumiem. Sprzedawałeś Gunterowi takie mięso już wcześniej i on o tym wiedział? Może i sprzedawałem, nie wiem, tylko co tobie do tego? Jeden ze strażników na posterunku się zatruł, prawdopodobnie właśnie twoim mięsem. Bzdura, nie sprzedaję padliny. Zdaje się, że sam przed chwilą wspominałeś o nieświeżym mięsie. Słuchaj no, jest różnica między mięsem lekko nieświeżym, a takim, który nie nadaje się do zjedzenia. To pierwsze, odpowiednio przygotowane można jeść bez strachu, chociaż smakiem może nie powala. Robię w tym biznesie pewnie dłużej niż ty żyjesz, więc wiem, co robię. Załóżmy, że masz rację, ale dlaczego w ogóle to robisz? Nie jest łatwo w dzisiejszych czasach o mięso dobrej jakości, nie w ilościach, jakich wymaga ode mnie umowa z posterunkiem, a nie mogę pozwolić, by znaleźli sobie innego dostawcę. I nadrabiasz braki w towarze właściwie czym? Takie tam różne, to nic takiego. Słuchaj, to poważna sprawa. Musimy wiedzieć, co było w tym mięsie. Ten chory żołnierz naprawdę źle wygląda. Kiedy to naprawdę nic takiego. Odbierałem od rzeźników resztki z uboju, których nikt nie chce kupić. Czasem uszczelę bezpańskiego psa czy kota. Czyli żywisz żołnierzy strzegących waszych granic jakimiś ochłapami? Ciekawe, co na to komendant Herewald. Nie, nie możesz mu o tym powiedzieć. Dlaczego nie? Tylko nie proponuj mi udziału. Nie wchodzę w takie brudne interesy. O, przyszli bandyci. Ciekawe, co im sprzedawał. Pan Kroll? Tak, o co chodzi? Przesyłamy pozdrowienia od konkurencji. Jeśli zakończysz handel z posterunkiem, to na pozdrowieniach się skończy. Jak będziesz miał jakieś obiekcje, to pogadamy trochę dłużej. To jak będzie? Chwileczkę, jeszcze nie skończyłem z tym panem. Zaraz ja z tobą skończę, przybłędo. Zejdź mi z oczu, chyba że chcesz, żebym z tobą też pogadał. Ta, miałem kilka uwag. Mmm, takie silne koksy, tysiąc życia. No to dobranoc. Ten kruk naprawdę robi robotę.
Jeszcze się policzymy. Nie sądzę. Do widzenia państwu. Dziękuję ci. Nie wiem, co te dranie by ze mną zrobiły. Z pewnością nic miłego. Swoją drogą, co to za przyjemniaczki? Zdaje się, że wspomina- wspominali coś o konkurencji. Jest kilku lokalnych handlarzy, którzy chcieliby wygryźć mnie z interesu, ale który z nich mógłby nasłać na mnie tych zbirów? Pewnie każdy. Kontrakt z wojskiem to stałe źródło niezłych zarobków. Nie chcesz się dowiedzieć, czyja to sprawka? Ci kupcy to płotki. Nie stać ich na nasyłanie na mnie bandytów każdego wieczora. Po tym, jak urządziłeś tych dwóch tutaj, będę miał zapewniony spokój przez dłuższy czas. Jak chcesz, wróćmy do naszej wcześniejszej rozmowy. Dlaczego dorzucasz do dostaw te, jak to ująłeś, lekko nieświeże mięso? Mówiłem ci już, coraz rzadziej jestem w stanie zdobyć wystarczającą ilość. Muszę jakoś uzupełniać braki. Więc karmisz żołnierzy resztkami, żeby czasem nie uszczupliła ci się sakiewka. Może jednak niepotrzebnie przed chwilą interweniowałem. Nie, to nie tak. Ja, ja nie mogę stracić tego kontraktu. Jeśli masz jakieś lepsze wytłumaczenie, to słucham. W przeciwnym razie wracam do Herewalda. Birke, mój biedny Birke. W porządku, kim jest Birke? To mój syn, tylko on mi został. Zgaduję, że coś z nim nie tak. Jest chory? Nie, został oskarżony o kradzież przez ludzi Landaua. Za karę musi odpracować w jego kopalni. Birke to drobny chłopak. Długo nie pociągnie, machając kilofem zamknięty w zapylonych tunelach. Co takiego ukradł? Nic, zresztą nie wiem, nie dali mi nawet z nim porozmawiać. Prosiłem Landaua, żeby go wypuścił. Błagałem. Powiedział, że nic z tego, chyba że zapłacę grzywnę, a ja nie mam tyle pieniędzy. Nie masz jakichś oszczędności? Nie możesz czegoś sprzedać? Nie mam już nic. W ubiegłym roku zachorowała moja żona. Sprowadziłem najlepszych medyków, kupowałem drogie leki, zostawi- zastawiłem nawet nasz dom, żeby to wszystko opłacić. To jej nie uratowało. Może gdybym ciężej pracował i zdobył więcej pieniędzy. Co się jej stało? Nic, nic jej nie jest, tak mi powiedział pierwszy medyk, jakiego sprowadziłem. Wkrótce jej przejdzie, to tylko przeziębienie. Tydzień później niemal wypluwała płuca. Kolejni uzdrowiciele próbowali ją ratować, ale bez skutku. Niektórzy zresztą chcieli chyba tylko wyciągnąć ode mnie pieniądze, dając złudną nadzieję. Tylko jeden odwag- miał odwagę powiedzieć mi, że już za późno. Przykro mi, strata bliskiej osoby to zawsze ogromny cios. Jeszcze niedawno miałem wszystko, żonę, syna, interes szedł coraz lepiej. Teraz nie mam już nic. Nie mów tak, przecież wciąż masz Birkego. Co zamierzasz zrobić w jego sprawie? Zdobyć jeszcze pieniędzy na grzywnę, więc pozwolisz, że już pójdę. Muszę zacząć kompletować nowe zamówienie. Może ci w tym pomogę. To już nie chcesz iść do Herewalda? Jeszcze nie zdecydowałem, co zrobię z tą wiedzą. To jak, mogę ci pomóc? Już wiem, że znów nie uda mi się zdobyć odpowiedniej ilości wieprzowiny. Ostatnim razem upolowałem kilka wilków, żeby wielkość dostawy się zgadzała. Ich mięso jest twarde i łykowate, ale Gunter wie, jak je przyrządzić, żeby dało się to przełknąć. Może upolujesz, powiedzmy, pięć sztuk. Ja w tym czasie odwiedzę znajomych rzeźników i załatwię resztę. W porządku, gdzie cię potem szukać? Tutaj, powinienem wrócić do tego czasu. Dobrze, w takim razie ruszam.
Polujemy kilka wilków. Ciekawe, czy muszą być jakieś specjalne, czarne, białe. Dawaj, malina. Hmm. Drugi, trzeci. Jeszcze dwa. To zabijemy trzy dla pewności. I wracamy z mięsem do króla. Wróciłeś. Jak poszło polowanie? Chyba nieźle, sam zobacz. Świetnie, dziękuję. Trafiłeś na jakieś wychudzone osobniki, ale to nic, tyle wystarczy. Cieszę się, wyjaśnijmy sobie jeszcze kilka rzeczy. Wyrwało ci się już, że Gunter od dawna wie o twoich małych przekrętach. Jaka jest jego rola w tym wszystkim? Nie powinienem o tym mówić. Za to ja być może powinienem iść z tym do komendanta. Jeśli nie ja, to on z was to wyciągnie. Dobrze, już dobrze. Kiedy za pierwszym razem próbowałem przemycić w dostawie jakieś resztki, Gunter od razu się pokapował. Wiedział o tej całej sytuacji z Birkiem, więc machnął na to ręką i nic nie zgłosił Herewaldowi. Pewnie nie za darmo. Nie, zachowuję dla siebie część sumy wypłacanej mi z kasy posterunku. Ale rozumiem go, przymykając na to oko, sam sporo ryzykuje. Nie mam do niego żalu. I co ja mam z tobą zrobić? Rozumiem, że jesteś w ciężkiej sytuacji, ale nie myślałeś o konsekwencjach? Póki co zachorował tylko jeden żołnierz, ale co jeśli pewnego dnia rozłoży cały posterunek tuż przed atakiem orków? To niemożliwe, nie dopuściłbym do tego. Nie, załóżmy, że twoje problemy z gromadzeniem mięsa się pogłębią. Być może ze strachu o utratę klienta dorzucisz do dostawy coś gorszego niż wilcze mięso, albo resztki od rzeźnika.
Wiesz, że haligarskie prawo jest surowe, a Herewald to wyjątkowy służbista. Nie myślałeś, że prędzej czy później to wyjdzie na jaw i co może cię wtedy czekać? Potrzebuję pieniędzy, a nie znam się na niczym innym. Co niby miałem zrobić? Pójść na żeby? Mogłeś negocjować z Herewaldem. Może udałoby ci się utrzymać kontrakt mimo dostarczania mniejszych ilości. Nie, to by nie przeszło. Moje problemy nie zrobiłyby na nim wrażenia. Znalazłby sobie innego dostawcę. Mimo wszystko to nie był najlepszy pomysł. Możesz narobić sobie jeszcze większych problemów. Trudno, będę musiał ponieść tego konsekwencje w ten czy inny sposób. Poczekaj, ile masz do zapłacenia? Sporo. Landau żąda za uwolnienie Biekego jeszcze dwudziestu tysięcy złota. Dam ci te pieniądze, ale masz przestać dorzucać do dostaw te świństwa, zrozumiano? Wykluczone, nie wezmę od ciebie pieniędzy. To mój syn i moja odpowiedzialność. Ta twoja odpowiedzialność polega na zwlekaniu z uwolnieniem syna, gdy ktoś daje ci ku temu okazję? Nie zrozumiesz, zawiodłem go, nie było mnie przy nim, gdy mnie potrzebował. To ja muszę zdobyć te pieniądze. I właśnie je zdobyłeś. Bierz je i pędź do Landaua. Dość, jeśli wolisz perspektywę zawiśnięcia nad bramą posterunku, to proszę bardzo, ale chyba nie pomożesz zbytnio Biekemu w takim położeniu. Weź to. Dzie- dziękuję ci. Przyjemność po mojej stronie. Pozdrów ode mnie Biekego. Poczekaj, muszę ci jeszcze o czymś powiedzieć. Tak? O co chodzi? W trakcie twojego polowania pojawił się tu Gunter. Miałem cię do niego zaprowadzić, w razie gdybyś chciał nas wydać. Zaprowadzić? Po co? Rozumiem. Gdzie miałeś mnie zaprowadzić? Czeka na ciebie w pobliskiej wieży. Jest z nim jeszcze jeden strażnik. Dzięki o, za ostrzeżenie. Dbaj o Biekego. Yy, a może bym się wyleczył? Oby była za to jakaś dobra nagroda. Najlepiej dużo expa. Wróciłeś, widziałeś się z królem? Owszem, dowiedziałem się od niego kilku ciekawych rzeczy. Tak myślałem. Pytanie, co zrobiłeś z tą wiedzą? Pomogłem królowi, dałem mu pieniądze na zapłacenie grzywny, więc nie będziesz musiał z tobą handlować. A więc zamknąłeś przedwcześnie mój mały fundusz emerytalny. Będę ci musiał wraz z kolegą wynagrodzić za twą dobroć serca. Tak się odwdzięczasz za uratowanie ci tyłka? I Gunter tysiąc czterysta, strażnik tysiąc osiemset. No idzie, nie powinno być problemów.
<clears throat> Ty gnido, pożałujesz tego. Nie sądzę, zamiast się wyrażać, lepiej zastanów się, jak się wytłumaczysz przed Herewaldem. Wykrzywia paskudny uśmiech, odpychające wrażenie potęguje jeszcze dziura ziejąca w miejscu po wbitym zębie. Nie będzie takiej potrzeby. Co masz na myśli? Chcesz na mnie donieść Herewaldowi? Śmiało, ale w takim razie szykuj od razu drugi sznur dla Krola. A więc tak chcesz się od tego wymigać, targując się życiem człowieka, który już tyle wycierpiał? Daruj sobie te łzawe historyjki, jest tak samo winny jak ja, więc albo sprzedasz komendantowi inną wersję, albo Krol zawiśnie nad bramą posterunku razem ze mną. Zaciskasz zęby w bezsilnej złości, gdy dociera do ciebie, że Gunter mimo wszystko się wywinie. Odchodzisz bez słowa. Nie mogę go dobić? Khem, to nic takiego, jednostkowy przypadek. Z racjami żywnościowymi posterunku wszystko w porządku. Jesteś pewien? Ta, nie musicie się obawiać żadnej epidemii. No dobrze, uspokoiłeś mnie. Ten nieszczęśnik czuje się już trochę lepiej, więc to chyba faktycznie nic takiego. Trzymaj, należy ci się trochę złota za fatykę. Hojność haligardzkiej armii nie zna granic. Co tam mówisz? Nic takiego. Dziękuję, panie komendancie. Dobrego dnia życzę. No i to by było ty- na tyle. Zostawcie po sobie subka, łapkę, cokolwiek. Dzięki, cześć.